Hejka, witajcie, ja jestem Asia i w dzisiejszym odcinku stworzyłam serwer, gdzie będzie sam survival, czyli nie będzie żadnego kreatywa. No to tak, zaczynamy. Stworzyłam ten serwer na Aternos, no i zrespiłam się właśnie w takim miejscu. I co my tu mamy? Mamy tu widać jakąś pustynię, ale na razie to sobie zetniemy jakieś drzewo. Że na tym serwerze będzie sam tylko survival, nic więcej nie będzie. Kopiemy sobie jakieś drewno, żeby sobie zrobić jakiś crafting. Ogólnie mamy teraz tryb pokojowy, żeby nie było mobów. Ale obiecuję wam, nie będzie tutaj żadnego kreatywa, tylko sam survival. Okej, kopiemy. Okej, dobra. Tyle nam starczy na razie. Bierzemy to, przemieniamy sobie to na deski. I mamy 20 desek. Zrobimy sobie jakiś crafting. Okej. I teraz tak, co by sobie tutaj zrobić? Dobra, pójdziemy powiedzmy... Albo zrobimy sobie jakiś może mieczyk. Żeby jakieś jedzenie mieć. To sobie zamienimy na patyki. Okej. Parę patyków sobie weźmiemy. Teraz zamkniemy ten crafting, robimy sobie mieczyk. Okej. Aha, źle to zrobiłam, dobra. Dobra, na razie zrobimy mieczyk. I idziemy zabić jakąś świnkę. Tu mamy jakiś piasek, tu musimy stąd wyjść. Okej, i tu mamy jakieś świnki. Okej. I co, mamy jedzenie? Aha, tu jest. Spoko. Tu mamy kolejną jakąś świnkę. Trzeba ją upolować. Gdzie ona jest?
Okej, mamy mięso. Okej. No to tak. Mamy sobie mięso. To teraz by się przydało jakiś bruk mieć. Czyli zrobimy sobie kilof drewniany i zbierzemy sobie bruk. Okej. Czemu ten crafting się nie chce otworzyć? Trochę są jakieś lagi, bo ten serwer dopiero jest stworzony, także no nie dziwcie się, bardzo was przepraszam, no ale dopiero jest stworzony, także będą trochę lagi. Ale dobra.
Oczywiście moja siostra.
Pyk. Zrobimy sobie jeden kilo, bo nam wystarczy. Co tu taki dziwny odgłos wydaje? Spoko. Mamy kilof, także idziemy sobie tutaj, żeby sobie pokopać jakiś cobble. Bo bardzo nam się przyda ogólnie. No bo z cobbla można wszystko zrobić. No. Gracz Asia Isa dokonał postępu epoka kamienia. Teraz sobie możemy zrobić lepszy miecz, lepszy kilof. Tylko jeszcze trochę sobie wykopiemy. Jeszcze mamy jakieś... Czemu to się nie chce zebrać? Halo! Się to zbierze. O, dobra. I będziemy sobie tutaj kopać. Bo troszeczkę nam tego kobla się bardzo przyda. Mogłam czat wyłączyć, ale dobra. Okej, idziemy sobie tutaj. I robimy sobie lepsze itemki. Okej, zrobimy sobie mieczyk. Teraz bierzemy kobla. No i znowu ten miecz źle zrobiłam, ale dobra. Odkładamy te patyki. To robimy tak. Mamy teraz kamienny miecz.
I z tego zrobimy sobie jeszcze kilof, ale tu dokładamy to. Te kilofy sobie zrobimy. Ile ich się zrobiło? Jeden? Aha, no jeden, dobra. Okej, mamy jeden kilof. Okej. Zabijemy sobie znowu jakieś zwierzę, tylko musimy znaleźć jakieś. My mamy na razie 4 mięska. Mogłam jeszcze piecyk zrobić. Dobra, mamy tu jakąś świnkę. Uderzamy tą świnkę, bo musimy mieć jedzonko. Ale są te lagi wielkie normalnie. Mam nadzieję, że na następnym odcinku już nie będzie takich lagów. Dobra, kliknę F5. Spoko. No i dalej są lagi. Weźmiemy ten kamienny miecz, czemu ja drewnianym biję. Okej, już mamy 6 mięsk. Tu mamy taki fajny teren, żeby sobie zbudować domek. Okej, tu mamy jakieś krowy, no to też będzie trzeba było je upolować. Polujemy sobie na krówkę. Te krowy są bardzo szybkie. Może kurczaczka. Gdzie ten kurczak? Duf. Okej. Teraz tak, mamy mięso z kurczaka. Idziemy jakieś drzewo znowu ściąć, bo mamy tego drewna. Albo w sumie nam starczy na crafting. Dobrze, robimy. Co, deszcz jeszcze pada? O nie, najgorzej jeszcze deszcz.
No ale okej. No to tak, co by tutaj zrobić? Aha, mieliśmy zrobić... Co my tu mieliśmy zrobić? Aha, piecyk. Tylko musimy jakiś węgiel mieć. Ja też będę grać poza odcinkiem. Właśnie nam nie starczy. O ja, ale będzie burza za chwilę. Mamy pierwszy level. Chodź tu, krówka. Okej. Dobra. Te krowy są naprawdę za szybkie. Idziemy do tego craftingu. I teraz tak. Mamy mięsko. Co my tu potrzebujemy? Mamy kamienny kilof. Pójdziemy sobie pod ziemię kopać. Pójdziemy sobie coś pokopać. O nie. Coś nas wywaliło. Okej. Coś wywaliło, ale dobra. Kopiemy sobie tu. Bo tego kobla nam się przyda. Jeszcze musimy siekierę zrobić, łopatę, jeszcze więcej kilofów, jakieś mieczyki jeszcze więcej. Że naprawdę się to wszystko przyda. Mamy już 19 kobla. Tak kopiemy dalej. No i tak, na dzisiejszym odcinku nie będzie aż tak dużo, bo to jest dopiero początek naszego survivala. Będę nagrywać codziennie dla Was odcinki. No właśnie z tego survivala, na tym serwerze. Mam nadzieję, że lagów już nie będzie. Okej, 33. Weźmiemy jeszcze więcej. I tu na razie sobie poczekamy, bo tu jest deszcz na dworze. Za dużo naprawdę tych lagów. Że aż serwera wywala.
No dobra, no 40 kobla starczy nam. No to tak, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, no to musicie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę. No i na dzisiaj już będziemy kończyć. No to jeśli odcinek Wam się spodobał,